Prawdopodobnie jesteśmy atakowani.
Bo tak właśnie jest. Cholera, może jednak trzeba było zamknąć tą bramę.
To ona była otwarta!
No przecież nasze drzwi stoją dla wszystkich otworem!
Teraz to nogi rozkraczyłeś i otworzyłeś co innego! A moja dziura już jest zarezerwowana.
Niech mnie jądra zgniotą, a to kto?
Śmiało, możecie już klękać.
O nie!
Nie klękajcie! Nie ma miecza.
Czas na reality check, wy obłudni kiełbasiarze.
Saber!
Resocjalizator!
To jest kurwa!
O nie!
Petunie!
Ani kroku dalej, albo ruda kaput.
Powiesz mi wszystko, co wiesz, coś mi tu śmierdzi. I to nie mój dziurawiec. No dalej! Upa! Potem cię nakarmię!
Zgryzę ci siusiaka.
Nie dasz rady, jest ze stali! Poszerzę twój krater!
Ja błagam, wszystko powiem.
To śpiewaj!
Iwan!
No,
Nie zesrał się przypadkiem ze strachu?
trochę poleciało.
Puść go.
Pobudka, królewiczu.
Co?
Na piczkę bobra! Czemu widzę siebie? Królowa feministek?
Zaraz wszystko zrozumiesz.
Niech mnie w dupę jebią! Mroczna suka! Co tu się odsiusiela?
Pamiętasz dzień, w którym zamknęliście kolorowego w więzieniu? To również był plan Szkieletora. Nasza bestyjka postanowiła wykorzystać uczucia, jakimi darzył go tęczowy wojownik. Donaty ze striptizu wpływały na konto ZRP, dzięki czemu byliśmy w stanie wykupić temu debilowi wolność. I gdy już ją odzyskał, znalazł się w samym sercu Lekbetonu. Wtedy właśnie przemieniłam go w ciebie, a on pozostawił bramy otwarte. I chwilę później ty oberwałeś z resocjalizatora i znalazłeś się właśnie tutaj. Dzięki czemu nasz atak na wasze królestwo się powiódł!
A! Nie krzycz, kurwo!
A ja pod postacią królowej założyłam prawdziwe OR w fabryce feministek.
Chwila, moment, czyli jestem zresocjalizowany?
Po skończonej edukacji zapadamy w głęboki sen i rodzimy się na nowo. Dlatego nic nie pamiętasz. To tak jak ja, ale przed tym waliłem cię w dupę, gdy spałeś.